Film mix z 10 saszetkami, co jest lepsze, Panini czy Topsy. Mamy 3, 5 saszetek z Match Attax, 4 z Ekstraklasy i jedną z Champions League. Może zacznijmy sobie od Topsów. O, tak zrobimy. Saszetek nie będzie widać. O, otworzę to obiektywem. Dobra, pierwsza saszetka z Topsów. Z Bundesligi mamy. Nie będę otwierał. Trashar i Stuarder. O, obraniak. Zostawimy go tutaj. Krusi. I chyba to jest Mecz Arena z Hamburgera. No ale fajne karty. Dobra, kolejny lecimy. Może te, dobra, dalej topsy. O, jakaś karta z Bayernu. O. Kramer. Na bazówce też go tu położymy. Rejnaż. To są moi chłopcy, ja ich bardzo lubię. Bajumer, Bayer i Star Spiller Neuer. Kolejna saszetka. No, chyba znowu będzie. No i mamy Lewandowskiego. To jest coś. Geisa, Klosera i SGL Arena. Pięknie. Lewandowski jest zabawa. Ostatnią sobie otworzymy tak, żeby nie zniszczyć saszetek. Wendel. Poulsen. Odwrócona karta. O, no kurczę, podglądałem. Mekos Arena, no i mamy Sturm Duo, Patrick Helmes i Ujan coś tam. Wyczytał. No i ostatnia saszetka. Tutaj tak zrobimy, że tył tylko został zniszczony. O, żeby nie uciekła saszetka. No i coś znowu świecącego. Keffel, Marco Oliver, Boateng. No coś nieźle już. Mamy klub karty.
Rudier, Ujach i Klub Card Eintracht Frankfurt. Piękne. Dobra, teraz może otworzymy Ekstraklasę. Na razie no wygrywa nasz atak. Górnik Łęczna, Mirosław Bożok, Tomasz Kędziora, David Pujlo, powtórka gościa z Bełchatowa, Jakub Kowalski, Filip Modelski, no co, chociaż jednak mi się nie trafiła. Kurczę, jak się ciężko otwierają. No, moja pierwsza jak grać. To i tak to włożymy, bo jeszcze takiej nie miałem. Kasper. Macie. Dobra, przejdziemy. Kolejna gwiazda. Grzegorz Kasiubik. No i ulubieńcy fanów Paweł Buza. Dwie saszetki z nami. Jeszcze dwie i jedna z Champions League 14-15. Moje pierwsze duo to było Olek Szwelski, Łukasz Hanzel, Łukasz Zwoliński, Bernardo Veros, Jakub Bąk i Matej Jowot, ulubieńcy fanów. Teraz co tam mamy? Paweł Bankow. Dobra, już nie będę mówił. Tutaj Karol Linetty z Lecha i mistrz obrony Piotr Stawarczyk. No to jeszcze mamy Adrenalin Champions. To nam przyniesie saszetkę. Lecce Chamberlain, Joel Clifford, Lay Jason, Fred Coesin, z Romy pierwszy mój zawodnik Gervinho, no i Defensive Rock Dante. I to chyba na tyle.